Gdy były mąż profesor matematyki znajduje dużo młodszą narzeczoną, a jego córka o wiele starszego partnera, to matce i byłej już żonie pozostaje zrobić to samo.
To jest z życia wzięte, inspirowane, nawet jeżeli postacie bywają przerysowane, to emocje i to, co się wydarza między nimi, interakcje zawsze są brane z prawdy, z sytuacji życiowych, więc myślę, że każdy może odnaleźć tutaj cząstkę siebie i relację może, w której kiedyś się znajdował.
Łatwo nie będzie Jeana Islera to nie tylko komedia, to także niezwykle skomplikowana układanka z wielu serc. Ale jak to w dobrej komedii bywa, im trudniej bohaterom, tym zabawniej widzom.
Będzie szał, <laughs> będzie miłość, będzie i szybko, i wolno, i mam nadzieję troszeczkę wzruszająco. Na pewno będzie kolorowo. To jest śmieszna, świetnie napisana sztuka, doskonale przetłumaczona. Taka sztuka, którą trzeba pokazywać i którą trzeba wykorzystać.
To najnowsza propozycja Jeleniogórskiego Teatru, który od lat celuje w komedie i farsy. Dlaczego warto poznać bohaterów francuskiej sztuki?
Jesteśmy z natury, ja uważam, smutni. Natomiast bardzo trudno się rozjaśnić, uśmiechnąć. Do tego jest potrzebna matematyka. <laughs> No i właśnie zapraszam, proszę przyjść i zobaczycie Państwo, jak przy pomocy matematyki profesor matematyki tak to uczynię sprytnie, że Państwo się uśmiechną.
Warto się pośmiać, warto troszkę odłożyć trudy dnia codziennego na bok i przyjść, tak się odciążyć tutaj do teatru. Także myślę, że to jest główny zamysł i główny cel komedii, żeby móc trochę pośmiać się z własnych i z cudzych przywar i trochę w krzywym zwierciadle zobaczyć rzeczywistość, która nas otacza.
Czy na scenie uda się rozwikłać życiowe dylematy i łączące bohaterów więzy? O tym przekonają się widzowie już w najbliższą sobotę.